Cześć, witam Was wszystkich w następnym odcinku. Dzisiaj zajrzymy do piwnicy, jak zimują w okolicach marca nasze egzotyki. Zobaczymy ich stan, jak się trzymają, czy są jakieś straty. Ale z pierwszego punktu widzenia jest wszystko ok, może poza niektórymi okazami, które pierwszy raz są zimowane w takich warunkach, czyli przy małym okienku, dosyć takiej półciemnej piwnicy w temperaturze około 10 stopni. Dobrze, zobaczmy może na Musa Basjoo. To jest jeden z większych okazów, którego mam. Kupiony w tamtym roku w jakiejś szkółce na internecie. Jak widać, dochował się <clears throat> dwóch maluszków. Oczywiście podlewanie bardzo znikome, gdyż banany w czasie uśpienia tego nie znoszą. Dosyć wysoki banan w dobrej kondycji. Tu mam jeszcze następne Musa Basjoo, trochę mniejsze osobniki, ale również w dobrej kondycji i zachowane. Nic się z nimi nie dzieje, nie ma żadnej choroby grzybowej. Maureli oczywiście. Maureli to sam w sobie bananowiec, który jest nawet zimą ładny. Te purpurowe liście naprawdę wyglądają wspaniale. Również bez jakichś chorób grzybowych. Kolokazja Odora. Ona również wygląda dobrze. Agawy amerykańskie. Brugmansje. W tym roku będą kupione w tamtym roku w Biedronce. Też ładnie zimują. Następna alokazja, ale niestety nie powiem Wam, jak ona się nazywa. Chyba że ktoś z Was wie, to proszę o informację.
Oraz trawa vertigo. Jest to tak zwana trawa słoniowata. Czarna, najszybciej rosnąca z traw, jaka jest. Pierwszy raz ją zimuję. Ściąłem ją na późną jesienią na taką wysokość. Jak widać, <clears throat> żyje. Puszcza nawet takie drobne listki, które wyciągają się do słońca, czyli można ją zimować. Wbrew opiniom, które są na internecie, że bardzo ciężko tą trawę przezimować w polskich warunkach. Jak na razie widać, że chyba będzie, że jest taka możliwość. Polecam tą trawę, gdyż ona jest naprawdę przepiękna. Lubi słoneczne stanowisko. Długie liście zwisające potrafią przybrać nawet czarny kolor. Zresztą puszczę takie porównanie tej trawy, jak wygląda w lecie. Będziecie mieli okazję porównać, jak ona faktycznie wygląda w sezonie. No już wcześniej pokazywałem największy z maureli, który mam w tej chwili. Trzeci rok będzie. Okej, byle do wiosny. Miejmy nadzieję, że po tych chłodnych początkach marca w końcu zrobi nam się w Polsce pogoda na tyle, żeby można było przynajmniej te roślinki wynieść na zewnątrz do słoneczka. No to czekamy na lepszą pogodę. W innym miejscu mojego domu przechowuję roślinki, które wytrzymują bardziej ekstremalne temperatury. Tu jest temperatura w takim przeciągu w ganku dochodzi czasami w zimie do plus 4 stopni. Nigdy nie spada poniżej, ale zawsze te parę stopni jest na plusie. I w takich warunkach równie dobrze zimują takie rośliny jak agawa amerykańska, wiecznie zielona facja japońska. Jest to roślina, która może być przechowywana jak i w domu w uprawie doniczkowej, jak również w ogrodzie.
Waszyngtonia robusta, przepraszam, nitkowata. Jej się trochę dostało po liściach, końcówki musiałem poobcinać, gdyż zrobiły się suche i brzydkie. Zobaczymy, jak w tym roku się przyjmie. Czy będzie coś z niej. Sagowiec. Praktycznie można powiedzieć od nasionka hodowany, miał tylko z 3 lata. Co roku wypuszcza około 5-6 listków. Poza tą drobną plamką z przebarwienia wygląda całkiem nieźle. Również jedna z roślinek śródziemnomorskich. Te oto roślinki śmiało można trzymać w warunkach parę stopni powyżej zera. Ok. Jeśli macie jakieś pytanka dotyczące zimowania roślinek, zapraszam na swoją grupę oraz na czat. Pozdrawiam. W temperaturze od 0 do 6 stopni najlepiej zimują daktylowiec kanaryjski, oleander, sagowiec, waszyngtonia, agawy amerykańskie. Pogodę. Dziękuję i pozdrawiam. Zapraszam do następnego odcinka.